Serdecznie powitać całą społeczność szkoły Zespołu Szkół nr 3 w Lublinie na czele z dyrekcją tej szkoły i zaproszonymi gośćmi, który zginął w Katyniu 10 kwietnia 1940 roku. Dziś wspominamy wszystkich, którzy tam zostali skrytobójczo zamordowani w tym 1940 roku, ale i tych, którzy zginęli w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem.
Podeszła, patrzymy, a oni z takich urn sypią ziemię przy ołtarzu charkowskim. Wzięli tę ziemię z cmentarza Orląt Lwowskich, aby tam zmieszać z ziemią Charkowa, gdzie zginęło tylu Polaków. A potem w te naczynia nabrali ziemi z Charkowa i powiedzieli nam, tę ziemię zawieziemy do Lwowa. Kochana młodzieży, i to jest nasza młodzież.
Czyje to dzieło wymordowania milionów ludzi? Uczono młodzież, że to Hitler, a my musimy dodawać Stalin. Uczono, że faszyzm niemiecki, a my musimy dodawać komunizm ateistyczny i bezbożniczy. Dlatego, kochana młodzieży, drodzy i szanowni Polacy, pamiętajmy o tym, że nie wolno niszczyć w narodach i w Polsce religii. Weźmy teraz, kiedy zginęli ci wielcy Polacy pod Smoleńskiem w drodze do Katynia, gdyby nie było w Polsce Kościoła, gdyby nie było mszy świętych, gdyby nie było tych uroczystych pogrzebów, co by zostało Polakom? Rozpacz! Rozpacz, czarna rozpacz.
Módlmy się, aby Bóg pocieszył nasz zasmucony naród, otoczył go miłością, oddalił lęk i zwątpienie. Ciebie prosimy. Módlmy się za obecnych na tej Eucharystii dostojnych gości, aby w słowach Ewangelii znajdowali siłę i inspirację do swojej odpowiedzialnej pracy. Ciebie prosimy. Módlmy się za dyrekcję, nauczycieli, wszystkich pracowników oraz uczniów naszej szkoły, aby ufając Bożej Opatrzności, z odwagą podejmowali codzienne trudy życia.
Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, jak oddać swoje życie za przyjaciół swych. Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, jak oddać swoje życie za przyjaciół swych. Nie ma większej miłości, nie ma większej miłości, jak oddać swoje życie za przyjaciół swych. Boże, coś mocne, przestań.
Otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść góry przygnębić ją miały.